Cześć widzowie. Jesteśmy właśnie w naszym świecie. To jest już siódmy odcinek, jak dobrze liczę. I teraz tak. Dziś będziemy eksplorowali oj, tą wioskę. I zobaczymy, co tu mamy ogólnie. Mamy tu tak, chyba jakiś kościół, bym powiedział. Tak, z tego zrobię kościół na pewno. To sobie taką, no, dobuduję. Okej. Jest kowal. Pyk. Idziemy od razu tu. O, trzy diamenty. Ile obsydianu. To portal możemy już zbudować na po prostu luzik. Sobie to odstawię, to też, to też. To sobie wezmę wszystko. No i to, no i to, dobra. I tak widzowie, tutaj się zasiedlamy. Tu budujemy mury, tu budujemy wszystko. No. Tak to będzie wyglądało, widzowie. Ja się osiedlę, oj. W którymś miejscu się osiedlę, nie wiem gdzie dokładnie, ale gdzieś tam się chyba osiedlę. Więc widzowie, osiedlimy się chyba tam, sobie jeszcze jagódkę zjem i no, osiedlimy się tutaj, chyba nie tutaj. Ja już widzę. Taką tu willę taką postawię, dobra. Ja tu się osiedlam. W takim wzgórzu. Trochę. Ja się, ja się tu osiedlam. No to tak. Sobie może, albo w końcu widzowie, po tylu odcinkach, odcinkach będę mieć siekierę. Siekierę i to siekierę żelazną. A nie, no nie, nie, nie żelazną. Jakąś inną, ale pyk. Postawię sobie crafting table. Okej. Boże, ile mam mieczy. Zmora stawonogów. Pyk, pyk. Co ja miałem zrobić? A, właśnie, właśnie, właśnie. Sztabkę sobie dorobię i sobie zrobię drewno. Dużo. I sobie z tego zrobię, o, dwie skrzynie. To sobie będę materiały zgromadzać teraz. Tu sobie postawię łóżko. Ja tu będę budował. O, tu w tym miejscu. To się najpierw zajmiemy, widzowie, moim domem. I sobie zrobimy, no, no żelazną siekierę, no tak. Albo sobie zrobimy Jakiegoś seta. Co możemy zrobić? Możemy zrobić to. Nie no, żelazo... Nie, dobra. Ja robię siekierkę. Dwie siekierki sobie zrobię. Albo jedną... Nie, okej, siekierkę i kilof żelazny. Żeby mi się długo trzymał. Mogę hełm jeszcze zrobić, ale po co? Yy, siekierka. Nie, co ja zrobiłem? Nie, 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 nie. Miałem miecz zrobić. A dobra, trudno się mówi. Idę podbierać drewno. Teraz tak. Jaki tu do... No dobra. Podbieram tutaj każde drewno, jakie jest. Więc to będzie taki odcinek, gdzie będziemy zbierali drewno, albo po prostu widzowie yy, zrobię cięcie i po prostu widzowie wrócę do was, gdy już to drewno zbiorę. Cześć widzowie. Ja już wróciłem. Troszkę czasu minęło i włączyłem w ogóle dni gry. Jak tam widzicie, tam jest po yy, lewej górnej stronie ekranu. I widzowie tak, pozbierałem tu trochę rzeczy. Mamy tu drewna. Pyk, pyk, tyle mamy drewna. Mamy barwniki, mamy piasek, mamy glinę, mamy biały proszek, to sobie tak już robiłem. I piasek i to. Jeszcze. Więc widzowie, mamy tu tyle rzeczy. I teraz tak, tam już yy, jest beton, bo będę potrzebował dużo betonu. Tak. Teraz co robimy? Muszę zrobić jakoś kilof żelazny. Może diament? Nie no, ma, okej, mamy, mamy ten. Mamy jeszcze, dobra. Więc widzowie, teraz tak, mamy tu tyle rzeczy. Na razie zajmiemy się przygotowaniem całej reszty. Więc widzowie, okej. Sobie odłożę. Dobrze widzowie, więc teraz ja idę, tylko jeszcze, okej. Teraz ja idę zrobić betony. Poczekajcie. No, y, najbardziej, pod, no, bo niebieski beton, biały beton, dobra. Y, crafting table. I zrobię sobie Okej. No tak. Sobie zrobimy tak. Pyk. Barwników mi jeszcze trochę pozostawało, ale one już się nie przydadzą. Może. To bym musiał jeszcze trochę żwiru nazbierać, ale już mi się teraz tego nie chce robić, no. Dobrze, widzowie. Yy, ja jeszcze tego odcinku nie skończę. Ale widzowie, pójdę na razie. O, co robimy jeszcze w tym odcinku? To pójdę szybko. Yy, pójdę szybko zrobić źródełko wody. Tylko potrzebuję wiadra, a nie mam. Ajajajaj. To mam już to, betonik. Pyk, mam biały beton. Teraz tak. Hm. Może tak to robić, no bo nie mam jak inaczej. Ja tutaj potem do was przyjdę i potem jakby jak już skończę zarobić, to widzowie no, no to wtedy wrócę do was. Na razie robię pa, pa. Ja, widzowie, ja widzowie już skończyłem zbierać beton. Już jest. Widzowie, w tym odcinku to na tyle. Ho, ho, ale jumpscare. Ho, ja nie mogę. A, ho. Ale mi serce zabiło teraz. Ała. Dobra widzowie, co jest? Jeszcze, jeszcze nie kończymy tego odcinka. Muszę to wszystko pozbierać. O, ja nie mogę. Czemu nie mogę tej skrzynki wziąć? Potrzebuję tej skrzynki. Mam. Dobra. Ja cię kręcę, ale się przestraszyłem. No, to tutaj postawię jeszcze raz. Pyk, pyk. No i widzowie, jak mówiłem, pozbierałem wszystko, co trzeba było. Pyk, pyk, pyk. A jeszcze to. Pyk, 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 pyk.
Od razu. Co jest? Ha, to jest ja. Chciałem to położyć, myślałem, że to, to jest łóżko. Okej, tak. Sobie to odłożę. Mam nadzieję, że dużo nie straciłem rzeczy. Nie, drewno jest. To też jest piasek. To też jest. Ja widzowie jeszcze to zakopię. Tę dziurę i tyle po prostu. To widzowie, zaraz kończymy ten odcinek. Tylko załatam tę dziurę i będzie koniec. Więc widzowie, trzymajcie się i pa pa!